W dzisiejszym odcinku znowu w przebraniu kaktusa będę włamywać się ludziom do domów w Brookhaven. Zobaczymy, czy uda mi się wtopić w tło tak, żeby właściciele domów myśleli, że jestem częścią wyposażenia domu. Let's go! No dobra, tu znalazłam taki dom, w którym jest dużo osób. Jeden facet jest na górze, a w ogródku jest babka z dzieckiem. Nie wiem, co oni robią, ale jak widać nie dam rady wbić im na chatę przez ogródek, więc sprawdźmy, czy może od przodu się da.
Szukam cute niuni myszki.
Widzę ich, są w środku. Poszli na górę, teraz jest okazja, żeby się włamać. Przeniknę przez drzwi śpiworem. A nie czekajcie, mieli otwarte drzwi. Na razie stanę tutaj. Poczekam, aż zejdą. Ktoś dzwoni do drzwi.
Co chciałaś? Możesz być córko.
A to co?
Let me in.
No wpuśćcie tego biednego dzieciaka do domu, co on wam zrobił? No wreszcie.
Synku. Masz sis. Kochanie. Masz córkę.
Stary uciekł, chyba nie chce mieć z tym nic wspólnego.
Maskra.
No masakra to zaraz będzie. Gdzie bomby są? Halo, właśnie bombarduję wam dom i was to nie obchodzi?
Co?
Jestem smutny.
Ej, czekajcie, to jednak chłop był? O nie, wywalili mnie. Nie polecam tego domu. Wbijamy do kolejnego domu. W tym domu mieszka Messi z żoną i córką. Próbuję obczaić, jak wejść do środka. Od dołu nie mogę, bo oni tam ciągle siedzą. Nie wiem, może jak zrobię jakieś parkury, to uda mi się wejść na ten taras na górze. W sumie dałoby się to zrobić. Żona Messiego poszła na górę, może on też zaraz pójdzie, to wtedy szybko wbije im na chatę. Ty, co jest? Ten dzieciak nagle zniknął. Żona wróciła. No i jak ty się, chłopie, teraz wytłumaczysz?
Gdzie on, ona?
Wpadłam na pomysł, ale chyba trochę głupi. Przeniknę śpiworem przez okno tak, żeby telewizor mnie zasłaniał. Ale to jest chyba zły pomysł.
This is how I press it. Ah, what the fuck?
No oczywiście, że to był zły pomysł. Trzeba było wleźć parkurem na górę.
Ej, to ty z YouTube.
No widzowie, wydało się. Idziemy szukać kolejnego domu. Przez okno widzę, że w środku są dwie osoby. No to ich odwiedzimy. Powoli wejdę na górę. Korytarz pusty. Są w pokoju. Czekajcie, ktoś się dobija do drzwi.
Let me in, please.
Aha, poszła se. Powinni być tutaj. W łóżku ktoś jest. Przywitam się. Aha, nie zrobiło to na nich wrażenia. Jeszcze raz. Jakiś mały typek. Nie wie, o co chodzi. Jeszcze jakaś babka tu jest. Szukają, kto im się w domu ukrywa. Nie skapnęli się, że nie jestem prawdziwym kaktusem. Dosłownie przechodzą obok mnie i nic. Nawet nie muszę się chować, po prostu se stoję i udaję kaktusa. Kolejna bomba.
Bomby? Ktoś tu jest.
Zaatakuję go śpiworami.
A.
On pewnie myśli, że ktoś odpalił jakieś cheaty. Mały wyciągnął spluwę, widzowie. Robi się poważnie.
Nikogo tu nie ma.
Zeszli na dół. Jak będzie odpowiedni moment, to zejdę na dół. Na razie będę im zrzucać bomby po schodach. Bomba leci. Chyba schodzę. Albo jeszcze poczekam. Poszli do garażu. Teraz jest odpowiedni moment.
O nie, młody się skapnął. Chce mnie wziąć na ręce. No dobra, gdzie idziemy?
To on.
Ała. Ale za co? Widzieli mnie z samochodu. Wraca się. Czego on chce? Czekajcie, powoli się wycofam. Czemu on za mną idzie? Gdzie moja spluwa?
Let's do this. Enemy spotted.
No, tak się to załatwia. Dobra widzowie, włamię się do tej chaty. Co jest? Usunęli dom. Co to jest? O, dają mi kasę. Chyba się polubimy. Nie, ale serio. Co to za mutant jakiś?
Organista, sprzedaje organy. Proboszcz z Pruszkowa.
To jest kościelna mafia. Gonią mnie. Dobra widzowie, nie wiem, o co tu chodzi, ale postanowiłam do nich dołączyć.
Helikopter, helikopter!
Przyszliśmy na span kraść ludzi. Czemu ja jestem pod ziemią? Jak ja mam teraz wyjść? Jak widzicie, na tym serwerze zaczęły się dziać podejrzane rzeczy. Proboszcz z Pruszkowa dziwnie się na mnie patrzy. Kończę to, zanim mafia kościelna mnie porwie i sprzeda moje organy na czarnym rynku. No to bajo.